Seans filmowy na wakacje. I ponownie z nami w studiu pan Jakub Walicki, który tym razem ma do zaproponowania film, no może niełatwy i niezbyt lekki.
Tak, dzień dobry. Chciałem dzisiaj opowiedzieć o hiszpańskim filmie pod tytułem Nakarmić kruki. No i to prawda, że jak się czyta opis fabuły, ja o tej fabule krótko powiem, no to brzmi jak jakaś najsmutniejsza historia na świecie. I kto wie, no czy tak nie jest. Ten film w pewnym sensie jest smutny, aczkolwiek oglądanie go, o tym chciałem powiedzieć na koniec, podchodząc do takiej próby jakby wyłowienia jakichś filozoficznych motywów w tym filmie. Oglądanie tego filmu sprawia mi ogromną przyjemność naprawdę i to jest w ogóle jeden z moich ulubionych filmów i to jest ciekawe, właśnie do tego chciałbym wrócić, że my możemy śledzić historie, które są tak smutne, a jednocześnie tak satysfakcjonujące w oglądaniu, tak wzruszające, ale wzruszające właśnie w sensie takim bardzo pozytywnym. W każdym razie od początku. Nakarmić kruki to jest film Carlosa Saury z 76 roku. Carlosa Saury, czyli takiego jednego z najbardziej wpływowych reżyserów hiszpańskich.
Ikona hiszpańskiego kina.
Tak, to jest takie hiszpańskie kino autorskie i no, bardzo bogata jest ta filmografia, można różne rzeczy tam znaleźć, ale właśnie jak myślę o Saurze, to on kojarzy mi się najbardziej z tym filmem pod tytułem Nakarmić kruki, pomimo tego, że on może wydawać się tak nieprzystępny na pierwszy rzut oka. W tym filmie śledzimy historię 9-letniej dziewczynki Any i jej dwóch sióstr, jednej młodszej, drugiej starszej. Więc to jest film, który opowiada o dzieciństwie tych dziewczynek, dzieciństwie Any właśnie. W każdym razie tutaj zaczynają się już te makabryczne wydarzenia, to znaczy już jak rozpoczyna się film, to mama Any nie żyje, dowiadujemy się, że była chora, że umierała w domu, spędzała tam ostatnie dni i to jej chorowanie i umieranie było bardzo drastyczne. Ana ma pewne wspomnienia z tym związane, właśnie jak odwiedzała mamę w sypialni, ta mama wręcz tam krzyczała z bólu i ta choroba ją zabijała powoli. W tym umyśle Any to się odcisnęło na lata, jak się dowiadujemy. A na początku filmu umiera również ojciec. Ana znajduje go martwego w łóżku. Więc ten film Nakarmić kruki opowiada o sierotach, o tych trzech dziewczynkach, które zostają sierotami. Opiekuje się nimi ciocia Paulina i gosposia Rosa. Więc no to jest tak traumatyczne dzieciństwo, jak tylko można sobie wyobrazić w zasadzie.
Od tego się film rozpoczyna, poznajemy to już na samym początku, ale jakby na tym się problemy nie kończą, bo też ten film ma taką strukturę, że śledzimy ten rozwój wydarzeń, ale jednocześnie możemy słuchać dorosłej Any, która wspomina swoje dzieciństwo i komentuje to, co się działo w jej życiu. I możemy też poprzez to, jak się zachowują te dziewczynki, o czym rozmawiają z tą ciocią Pauliną, z gosposią Rosą, co sobie przypominają, bo to jest też istotne, o tym za chwilę powiem, że w tym filmie się pojawiają różne retrospekcje i w tym filmie też mieszają się wyobrażenia Any z rzeczywistością. One tak radykalnie się wbijają właśnie w rzeczywistość, to co ona sobie przypomina. No i okazuje się, że pomiędzy tymi ich rodzicami nie działo się dobrze. To znaczy, że mama była nieszczęśliwa, że siedziała samotna w domu. Ojciec z kolei był wojskowym i był jakimś uwodzicielem, zdradzał tą matkę. Ona przeżywała to, że on ją zdradzał. I to jest taki przypadek, coś co w wielu filmach się przewija, to co też znamy z życia, że ci rodzice przypuszczali, że do dziewczynek to nie dociera, co się dzieje między nimi, to znaczy, że jest kiepsko, a okazuje się, jak my poznajemy tę ich perspektywę, że one rozumiały dużo więcej niż się wydawało komukolwiek, że one doskonale rozumiały, co się dzieje. W każdym razie, jeśli chodzi o takie istotne wydarzenia w tym filmie, to o tym też chciałem za chwilę powiedzieć, że ten film prezentuje taką, to jest jego wielka zaleta, że on ukazuje nam świat widziany oczyma dziecka, ukazuje nam naprawdę fantastycznie tą dziecięcą perspektywę i to jest takie wręcz myślenie magiczne, takie, że dziecko trochę inaczej interpretuje pewne związki przyczynowo-skutkowe niż dorosły, że właśnie to są takie fantazje, które mieszają się z rzeczywistością. I ważny wątek w tym filmie to jest to, że Ana wspomina, jak mama kiedyś dała jej jakiś tam proszek do wyrzucenia i zasugerowała jej, że to jest trucizna. I ona w ogóle jest przekonana, że to ojciec doprowadził do śmierci tej matki. W związku z tym, że matka była nieszczęśliwa z powodu ojca, to ojciec w zasadzie sprowadził na nią tą chorobę. Ana jest święcie przekonana, że w taki sposób to się dokonało i ona podaje ojcu ten proszek, który właśnie w jej mniemaniu jest trucizną. Ojciec wkrótce potem umiera, tak jak powiedziałem, i Ana jest przekonana, że to ona zamordowała tego ojca, że to w związku z tym, że ona podała mu tą substancję, to on zmarł. W każdym razie to jest tyle, ile mogę powiedzieć. Właśnie potem te wątki się rozwiązują. W każdym razie to jest taki film, który opowiada o śmierci, smutku, dzieciństwie, rodzicielstwie, dorastaniu, traumie. To są takie główne motywy, na które chciałbym wskazać, główne obszary tematyczne, powiedzmy. Ta dziecięca perspektywa, ona jest ukazana jako takie myślenie magiczne wręcz. Jest coś takiego, o tym pisał ja właśnie w swoim podcaście Przemyślane Kadry, tam często odwołuję się do filozofii.
Brytyjski filozof David Hume zwraca uwagę na to, że my w takim ujęciu filozoficznym tak naprawdę nie obserwujemy związków przyczynowo-skutkowych bezpośrednio, tylko obserwujemy pewne koincydencje, że nastąpiło jedno zdarzenie i za chwilę nastąpiło drugie zdarzenie. I my w wyniku przyzwyczajenia zakładamy, że to są pewne związki przyczynowo-skutkowe. I dorastanie się wiąże też z tym, że my mamy takie przyzwyczajenia myślowe. A Anna, bohaterka tego filmu, widzimy wyraźnie, że ona nie ma takich przyzwyczajeń jeszcze i widzimy tutaj, że to dziecięce myślenie to jest takie myślenie wręcz magiczne, że ja chcę, żeby coś się stało i oczekuję, że coś się stanie po prostu, że jakby chcę uniknąć pewnych przykrości i też jakby zamykam oczy i liczę na to, że zniknie to, co zakłóca ten mój spokój. Więc to jest niezwykle ciekawe, że ta perspektywa tej Any, że to jest dziewczynka, która patrzy na świat oczyma dziecka właśnie, patrzy na drzewa, domy, na otoczenie. My widzimy w trakcie oglądania tego filmu, że te wszystkie jej doświadczenia są bardzo świeże. No ale niezwykłe w tym filmie jest to, że zwykle jak się konfrontujemy z taką perspektywą dziecięcą, to te dzieci obserwują jakieś piękne sceny, a tutaj te dziecięce oczy patrzą na jakieś największe traumy, jakie sobie możemy wyobrazić. I to myślenie magiczne jest właśnie nakierowane na stratę rodziców i na to, że, no bo to też trzeba podkreślić, że to cały czas są wesołe dziewczynki, które się bawią, które się przebierają w jakieś stroje, zakładają perukę cioci, malują się jej kosmetykami, spędzają wakacje, bo akcja tego filmu jest osadzona w trakcie wakacji, te dziewczynki czekają na to, aż pójdą do szkoły, więc tutaj się rozgrywa ich dzieciństwo i to nie jest dzieciństwo, które jest takie jednoznacznie smutne, ale jednocześnie są w nim właśnie osadzone te naprawdę traumatyczne doświadczenia.
Czyli jak gdyby taki przekrój życia, no, które czasem bywa piękne, a czasem bywa smutne.
Tak, dokładnie.
W pigułce.
Tak, i to są takie dwie rzeczy, o których też chciałbym wspomnieć, bo ten film opowiada o czymś takim, o czym też mówiłem przy okazji omawiania filmu Falcon Lake, że z tymi przeżyciami z okresu dzieciństwa, ale nie tylko, czasami jest tak, że one nam się zagnieżdżą w umyśle w ogóle na lata. Nie wiemy dlaczego. I tutaj tak jest, że Anna wspomina takie sytuacje, takie przelotne chwile. To jest też coś ciekawego, o tym piszą filozofowie, że my jak myślimy o pamięci, to często myślimy o takiej pamięci faktograficznej, że zapamiętujemy jakieś informacje, jakieś dane, a jest jeszcze coś takiego jak taka pamięć poetycka, że my zapamiętujemy jakąś sytuację w jej kształcie takim, że pamiętamy naprawdę wszystkie szczegóły. To wszyscy na pewno słuchacze mają takie doświadczenia. Jak sobie myślałem o tym, to sobie przypominałem taką sytuację tutaj w Słupsku właśnie w dzieciństwie, że szedłem do lekarza z mamą w Parku Kultury i Wypoczynku. Jako dziecko nie musiałem iść do szkoły. Cieszyłem się, że nie muszę iść do szkoły.
że mogę pójść do lekarza i pamiętam tą sytuację niesamowicie plastycznie, także wiał wiatr, czułem ten wiatr na skórze, byłem taki uniesiony, że jest poranek, że słońce wschodzi, a ja właśnie nie idę do szkoły, tylko idę do tego lekarza i pamiętam jakby wszystkie te drobne doznania i tutaj właśnie ten film też opowiada o tym, że ona ma takie wspomnienia poetyckie z tego okresu. To jest niezwykle interesujące. Ale ten film Nakarmić kruki opowiada o tym i to wydaje mi się, że jest taki aspekt uniwersalny w ogóle. Te dziewczynki mają dzieciństwo traumatyczne dosłownie. My nie musimy mieć tak traumatycznego dzieciństwa, ale ten film przypomina nam o tym, że dzieciństwo może być bardzo trudne, że ono nie jest wcale kolorowe i czasami niektórzy bezmyślnie mówią, jest takie sformułowanie, które można gdzieś usłyszeć, że dzieci nie mają problemów, jakie dzieci mogą mieć problemy, a ten film pokazuje nam, że dzieci mają ogromne problemy czasami i to mogą być dużo większe problemy niż problemy nasze, czyli problemy dorosłych.
Że potrafią się zderzyć z twardą rzeczywistością.
No myślę, że jakby z wielu powodów tak jest, może tak być, ale chodzi bardziej o to, że dzieci nie mają jeszcze poczucia tożsamości, nie potrafią sobie radzić z pewnymi problemami, nie mają takiego punktu oparcia, które my jako dorośli już powinniśmy mieć w sobie takie oparcie. A dzieci są jakby zdezorientowane, nie wiedzą, na czym się mają oprzeć i konfrontują się z pewnymi problemami, które z naszej perspektywy dorosłych mogą się wydawać błahe, a tak naprawdę dla nich to są ogromne, ogromne przeżycia, ogromne wyzwania. I tutaj chciałem przytoczyć słowa tej dorosłej Any już, bo to jest też w pewnym sensie coś takiego, co podsumowuje nawet cały film, która jakby relacjonuje to swoje dzieciństwo i mówi w ten sposób. Nie rozumiem ludzi, którzy wspominają dzieciństwo jako najszczęśliwszy okres w życiu. W moim przypadku na pewno tak nie było. Nie wierzę w raj lat dziecinnych, ani w niewinność, ani w naturalną więź między dziećmi. Pamiętam dzieciństwo jako długi, niekończący się czas smutku. Czas, gdy stale się bałam, kiedy wszystko było nieznane i straszne. Są rzeczy, których nie mogę zapomnieć. Niesamowite, jak wielką siłę mają niektóre wspomnienia. I to jest film, który opowiada właśnie o tym. I właśnie jakby w ramach tych naszych rozmów ja opowiadam o tym, że to nie mają być takie seanse, które są po prostu przyjemne, ale które mają nas uczyć czegoś i ten film na pewno pozwala nam tak, przemyśleć, on nam pozwala przemyśleć sobie różne rzeczy, przetrawić też jakieś doświadczenia ze swojego dzieciństwa, zrozumieć, jak to jest ważne właśnie.
Skłonić do myślenia również.
I na koniec chciałem powiedzieć jeszcze o tym, dlaczego oglądać takie filmy, bo ja miałem ze znajomymi już mnóstwo takich rozmów, dlaczego oglądać smutne filmy. Wydaje mi się, że jak ktoś się zastanawia nad tym dlaczego, to ten film Nakarmić kruki doskonale to pokazuje. On pokazuje nam, że czym innym jest taka prosta przyjemność płynąca z oglądania filmów, że my oglądamy jakąś komedię, jakiś film, który ukazuje nam pozytywne aspekty rzeczywistości, a czym innym jest takie doświadczenie estetyczne, stricte estetyczne, bo ten film, on jest po prostu przepiękny, naprawdę. Są takie Tak, ale jakby tutaj on, kurczę, no nie wiem, jak się ten film się kończy, my widzimy, jak te dziewczynki, kończą się wakacje, dziewczynki idą do szkoły.
Przemyślane kadry są.
Jest taki motyw muzyczny, piosenka Jeanette Por qué te vas. Ja kiedy obejrzałem ten film po raz pierwszy, znalazłem ten utwór Por qué te vas i nie wiem, parę razy mi się w życiu coś takiego zdarzyło, że miałem to w pętli i słuchałem po prostu do obrzydzenia tego utworu. Kiedy ten utwór zaczyna, on się parę razy pojawia w tym filmie. On się włącza w ostatnich scenach filmu, my widzimy właśnie to pójście do szkoły, ujęcia miasta z lotu ptaka. No to naprawdę jest niezapomniane przeżycie, więc jeżeli ktoś jeszcze nie widział tego filmu, ma to przed sobą, to ja po prostu zazdroszczę wyjątkowo, bo on jest niezwykły, no on jest naprawdę tyle, tam jest głębi. Ta aktorka, która gra Anę, to jest takie dziecko z kamienną twarzą, z wielkimi takimi ciemnymi oczyma, które po prostu w tych różnych traumatycznych sytuacjach stoi, nie reaguje, zachowuje spokój i tymi swoimi wielkimi oczami się przygląda tej rzeczywistości. I ten film jest niezwykle estetyczny na tylu różnych poziomach, że bardzo trudno byłoby to rozplatać. I no właśnie wydaje mi się, że mam nadzieję, że ze słuchaczami będzie podobnie, ale ta historia jest bardzo smutna, ale jak ten film się kończy, jak ja mam możliwość go obejrzeć, to czuję takie naprawdę bardzo intensywne doznanie estetyczne, które te wszystkie smutki, takie wyzwania emocjonalne po prostu z nawiązką rekompensuje.
Jakub Walicki, Nakarmić kruki Carlosa Saury to propozycja na wakacje, skłaniająca do myślenia i do tego, żeby czerpać tak naprawdę doznania estetyczne przede wszystkim, no i też również filozoficzne z takiego filmu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Seans filmowy na wakacje.